Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście kanał Porady Ogrodowe Flowers. Wszystkich bardzo serdecznie, drogich widzów, drodzy Państwo, się zmienicy, wszystkich witam. Dzisiaj, no cóż, temperatura zaskakuje. Wczoraj było bardzo zimno, wczoraj była około 11 stopni. Dzisiaj się ociepliło do około 17 stopni. W południe ma być około 22 stopnie. Jutro ma być około 23 stopni ciepła. Rano ma być około 18 stopni. Chociaż wieczorami też temperatura spada do 11 stopni. Także tak to wygląda, jeśli chodzi o temperaturę. Także drodzy Państwo, drodzy widzowie, temperatura szaleje. Raz jest zimno, raz jest ciepło. Też powoli się przygotowujemy do sezonu jesiennego. Ale później już zima. Także już potem nie ma co robić. Czy w ogrodzie, czy też gdzie indziej. Także no to zima, jesień się zbliża wielkimi krokami, zima również. Także później oczywiście czekamy na oczekiwaną wiosnę. Także no cóż, dzisiaj będzie oczywiście o pielęgnacji alokazji Stingray. Zobaczcie, jaka to jest mniej więcej wielka alokazja Stingray. No i zanim oczywiście do tego przejdziemy, oczywiście jeszcze tego nie robisz, to oczywiście zostaw łapkę w górę, subskrypcję, również zapraszam do obserwacji. <coughs> Przepraszam. Również zapraszam do obserwacji Instagrama i Facebooka, do zostawienia obserwacji, łapki w górę lub serduszka. No i oczywiście do udostępnienia tego filmu, żeby każdy mógł po prostu zobaczyć, żeby po prostu poszło na cały świat. Także tam również zapraszam. Jak zauważyliście, już jest zmienione zdjęcie profilowe na YouTubie, baner również też jest zmieniony. Tak samo na Facebooku. Jeszcze na Instagramie chyba też już jest. Także zachęcam też do zobaczenia tego, bo warto, troszkę się postarałem, ale no myślę, że jako były grafik to jakoś się w miarę postarałem. No nie ukrywam też, że mi troszeczkę sztuczna inteligencja pomogła. A tak w miarę trochę. Ale co by nie mówić, tak lepiej jakby to gdzieś troszeczkę wyszło, tak? Także no cóż, przechodzimy oczywiście do pielęgnacji. Jak pielęgnować alokazję Stingray. Oczywiście jeśli zauważymy jakieś niedoskonałości, tak, żółte liście czy coś takiego, to wystarczy po prostu cukier z wodą, tak, polać cukrem z wodą, no i poczekać po prostu parę dni. Jeśli to nie przejdzie, to jesteśmy po prostu zmuszeni obciąć ten liść, czyli sekatorem, tak?
<clears throat> To jest takie jakby wyjście. Dla większej pielęgnacji liści nabłyszczacz biopon lub ściereczka biopon wystarczy przetrzeć, lub taka jakoś taka niewielka ściereczka z mikrofibry i po prostu przetrzeć te liście z odrobiną wody. Lub po prostu można też alokazję jak najbardziej zraszać. Jak tam widzicie, mniej więcej są zraszacze. Także można jak najbardziej zraszać alokazję, nie ma żadnego problemu. Jeśli chodzi o nawóz, oczywiście nawóz wieloskładnikowy. Znajdziecie u mnie dwa przepisy na nawóz wieloskładnikowy. Także tam oczywiście odsyłam i zapraszam do tych dwóch przepisów na nawóz wieloskładnikowy. Nawóz wieloskładnikowy dajemy raz na dwa, raz na 3 tygodnie. Jeśli chodzi o ziemię, to po prostu ziemia może być oczywiście uniwersalna z perlitem lub bez perlitu ziemia bio. Także tak to wygląda, jeśli chodzi o pielęgnację alokazji stingray. Także no cóż, tyle jeśli chodzi o pielęgnację. Pamiętajmy też, żeby nie przesadzać z nawożeniem na jesień, bo tego rośliny po prostu nie lubią, żeby było co chwilę nawożone. Także o tym też trzeba również pamiętać. Także tyle jeśli chodzi o pielęgnację alokazji stingray. Także no cóż, będę oczywiście się z wami żegnał, także do zobaczenia do kolejnych materiałów ogrodniczych. Także na razie, no i oczywiście pozdrawiam.